Witają Państwa Dariusz Szpakowski który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
i Jacek Laskowski,
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Trener zdecydował się na ustawienie 4-3-3, szeroko z przodu. Skrzydłowi będą dogrywać piłki do środkowego napastnika. Spójrzmy na ustawienie gości. Zobaczymy ich dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z jednym napastnikiem, do którego kierowane będą piłki ze środka. Zaczynamy ten spektakl. Ponad przeciwnikiem wykonującym wślizg. Brawo! Szaleńczo atakuje obrońca. Wybijają teraz do przodu. Uderza! No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia. No, z tego miejsca można strzelać. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Mamy rzut rożny. Rudolf. No i mamy stratę piłki. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Piłkę przejmują rywale.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Dobry przechwyt, uniemożliwienie ataku rywalowi. Za chwilę bramkarz będzie wybijał piłkę z własnego pola bramkowego. Przechwycili przeciwnicy. No teraz mają szansę. Szansa! Nie ma gola. Nie może być inaczej. Rzut rożny. I przejmuje piłkę bez faulu. Wrzucił w pole karne. Obronił, ale piłka na boisku. Z tego podania może być bramka. Jest okazja. Przymierzył teraz z woleja. Gol! Pokonał bramkarza. Spójrzmy na powtórkę. Warto. Piękny gol.
Tak będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata. Znakomicie skierował piłkę tuż pod poprzeczkę. Trochę wyżej i nie byłoby bramki.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Popatrzmy na rezultat. 1-0. Ależ walka o piłkę. Cudownie dograł. Uderzenie głową. I mamy gola, proszę państwa.
Jestem zaskoczony, bo oczekiwałem wyrównanego meczu. Takiej przewagi w oddanych strzałach po jednej ze stron na pewno się nie spodziewałem.
Wypracowali sobie dużo sytuacji, co znajdzie pewnie odzwierciedlenie w statystykach.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Znakomicie wykorzystał to podanie. Widać po nim, że dużo ćwiczył uderzenia głową.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Sędzia kończy pierwszą połowę 2-0. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Szykuje nam się zmiana. Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę. Obrona wybija, będzie rzut rożny. Zobaczmy powtórkę tej bramki.
Piękne trafienie główką z pola karnego. Piłka wpadła do bramki obok lewego słupka.
No, to był naprawdę przyzwoity strzał po zagraniu piłki z rzutu rożnego.
Rzeczywiście niewiele brakowało, a byłaby bramka minimalnie niecelna.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Strzela! Ależ piękna bramka!
To jest bramka kontaktowa, proszę Państwa.
Zapowiadają się nam emocje do ostatnich minut.
Spójrzmy na to z innego kąta. Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków. Jest 2-1. Dobre przejęcie, brawo. Rudol. Cała seria udanych podań. Udane podanie. Gol i wyrównują. Jestem pod wrażeniem. Wysoko przegrywali, a teraz mamy remis. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. 2-2, taki wynik nikogo nie satysfakcjonuje. Efektowne, świetne podania i dokładne. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Dobrze, wbiega na wolne pole. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. No i będzie zmiana.
Rudol. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Ostatnie 9 minut meczu przed nami. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Trener decyduje się na zmianę. Zawodnik opuszcza boisko, a my popatrzmy na powtórkę jego bramki.
Starannie, finezyjnie posłał piłkę przy lewym słupku z obrębu pola karnego.
To troszkę tak jak przesyłka bez adresata, to jego zagranie. Niepotrzebna strata. Wciąż mamy remis, niewiele do końca. Kto zdecyduje się zaryzykować?
Ależ przejęcie, to była znakomita szansa na strzelenie bramki w końcówce.
To może być... Oddaje strzał. Bramka w końcówce dająca im prowadzenie. Jaka radość!
No i kto wie, jak potoczą się losy meczu po tej bramce.
Ależ dramaturgia, obejmują prowadzenie w doliczonym czasie gry. Rywale już chyba nie zdążą wyrównać.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. No myślę, że to może być decydująca bramka.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia. Teraz
3-2. Takim rezultatem kończy się to spotkanie. No można powiedzieć, mieliśmy piłkarską ucztę. No na szczęście im się udało, ale naprawdę niewiele brakowało, a rezultat spotkania byłby zgoła inny.
udało im się przeprowadzić wystarczająco wiele skutecznych akcji, żeby pokonać rywala.
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Zwyciężyli, ale losy meczu ważyły się do ostatniej chwili. W samej końcówce meczu emocje sięgnęły zenitu i udało mu się umieścić piłkę w bramce, dając zespołowi zwycięstwo.